Jesteśmy dokładnie tutaj, w tym miejscu. Zdjęcie znajduje się na okładce. Domyślam się, że gdzieś skądś pozyskał Pan tą tę piękną fotografię. Może opowie Pan przy okazji, w jaki sposób pozyskuje Pan materiały do swoich książek?
Można byłoby mówić no pewnie godzinami, jakby jeszcze w to wpleść jakieś tam powiedzmy historie, anegdoty i, i, i tym podobne sprawy. No mogę tylko powiedzieć, że jest to powiedzmy pewien proces, tak? Czyli to nie jest tak, że, że coś się raz zdarzyło, albo że jest jakiś tam jeden sposób na pozyskiwanie tego materiału. E, powiedzmy, zarówno są to jakieś tam zasoby rodzinne, gdzieś tam historycznie ujmując, były to antykwariaty, potem były to antykwariaty gdzieś tam powiedzmy w Berlinie.
Mm.
Akurat miałem taki epizod w życiu, że pracowałem w firmie, która miała w Berlinie centralę i to był też, nie ukrywam, też ważny, ważny taki powiedzmy moment, jeżeli chodzi o, o tą moją taką działalność kolekcjonerską.
Mhm.
No, był w tym taki element powiedzmy czegoś zwariowanego, bo dość powiedzieć, że jak mieliśmy jakieś tam rady
I była przerwa, przerwa powiedzmy w obradach tam na obiad czy na coś w tym rodzaju. Miałem godzinę wolnego, to po prostu brałem samochód, wyskakiwałem gdzieś tam do sąsiedniej powiedzmy dzielnicy, nie wiem, tam Schöneberg akurat, bo centralę mieliśmy w Tempelhofie, więc e, potem gdzieś tam wracałem z jakimś tam naręczem starych książek, czy, czy tam pocztówek i tam już tam wszyscy z takim porozumiewawczym uśmiechem mnie witali, tak, że o, znowu tutaj <laughs> Kujawski pojechał gdzieś tam e, po antykwariatach, nie?
Mhm. Mm. Mhm.
Także to było,
Prawdziwy poszukiwacz skarbów.
no tak można powiedzieć.
Adrenalina temu towarzyszy na pewno dużo.
No do tego dochodziły też jakieś tam powiedzmy targi staroci, e, które akurat w, w Berlinie były takie dwa, dwa dosyć konkretne.
u nas tradycyjnie jarmark dominikański, czy, czy powiedzmy jakieś giełdy organizowane, czy to w Warszawie, czy gdzieś tam w Katowicach. Także warto mieć też świadomość, że jest to ciężka praca włożona w pozyskanie tego materiału. Tak? Generalnie mamy tutaj taki charakterystyczny moment, w którym Łyna tworzy takie dosyć konkretne zakole, skręca w prawą stronę. Mamy tutaj lekkie zejście w dół, a z kolei tutaj główna droga prowadzi pod górkę do placu Wilhelma, który był taki, można powiedzieć, nie wiem, sercem tego lasu miejskiego ze względu na toczące się tam, czy, czy, czy rozwijające się tam życie, nie wiem, sportowo-towarzyskie, jakkolwiek to nazwiemy.
Mhm.
Także tutaj akurat trochę żal, że jest to jedno z tych miejsc, które no, na, na, na pocztówce wyglądają tak elegancko wypielęgnowane, jak gdyby naturalny, nie wiem, plac i takie miejsce spotkań.
Mhm.
Dzisiaj niestety nie mielibyśmy już takiej przyjemności posiedzieć, powiedzmy, przy źródełku, dlatego że ani tego źródełka nie ma w tej formie, ani tutaj, powiedzmy, miejsce nie, nie skłania do, do, do jakiegoś takiego dłuższego posiedzenia nad rzeką.
Mhm.
Warto by się może zastanowić, czy nie zrekonstruować albo odtworzyć.
Mhm. Ale wyjaśni pan nazwę, bo myślę, że to e, zaciekawi naszych czytelników.
Znaczy, no, źródełko zaręczynowe, wydaje mi się, że to, że tak powiem, jest taka jakaś tam lokalna tradycja, która, która odwoływała się do jakiejś tam, powiedzmy,
Mhm.
tego typu nazewnictwa, ale również pewnie oddaje to charakter tych, tych, tych spacerów, powiedzmy, tak, że dzisiaj, dzisiaj no to mamy tutaj albo miłośników akrobacji rowerowych, tak, czasami ktoś przejedzie na kładzie, na hulajnodze, a kiedyś po prostu były to spacery i, i pewnie w tak zwanych romantycznych okolicznościach przyrody pani z panem gdzieś tam chodziła po lesie i po prostu jedno, jedno z takich miejsc, że tak powiem, było widocznie zarezerwowane dla, dla zakochanych, tak, także zawsze ta otoczka, powiedzmy, nie wiem, <laughs> romantyczności czy, czy tak zwanej idylli, tak, bo to często, często w ten, ten język dawnych, dawnych przewodników miał taką, powiedzmy, swoją specyfikę, że pewne słowa często się powtarzały, tak, także właśnie czy, czy coś tam romantisch gelegen, tak, czyli romantycznie położony, czy idyllisch, tak, idyllicznie.
Mhm. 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 Mhm.
Także tutaj jak gdyby to jest odzwierciedlenie tego, nie wiem, myślenia, języka, jakkolwiek. Tutaj nie chciałbym tutaj tworzyć jakiejś bardzo mądrej teorii na ten temat.
Mhm.
Wydaje mi się, że to jakieś tam, powiedzmy, takie obserwacje czy spostrzeżenia na temat tego, jak wyglądało to dawne życie, no, pozwala dojść do takich wniosków. Być może ktoś dojdzie do innych.
Mhm.
Coś w tym rodzaju zostało zaaranżowane w dalszym ciągu tutaj, powiedzmy, Łynostrady, w okolicy mostu Justusa, ale to nie jest to oryginalne źródełko zaręczynowe, które właśnie widzimy na okładce i na kilku kartkach zreprodukowanych w książce.
Mhm. Tak, i chyba teraz inaczej się nazywa, tak?
Trudno mi powiedzieć, akurat być może.
Źródełko miłości? Tak jest bardziej e, znane mieszkańcom? Tak mi się wydaje.